I o to, jak oceniają występ księcia Karola w roli prezentera pogody, zaprosimy, y, zaprosimy. Zapytamy naszych naprawdę prawdziwych ekspertów. Marzena Sienkiewicz, Karolina Dobrowolska, Jarosław Kret. Jak książę Karol wypadł?
To fenomenalnie, jak zawsze.
Fenomenalnie sobie poradził.
<laughs> Tak, zawodowiec.
Książę Karol zawsze świetnie wypada. Jarek, powiedz, a twoja taka największa wpadka przy zapowiadaniu pogody, jak wyglądała?
To jak nie przyszedłem na pogodę. <laughs>
Zdarzyło ci się, że nie przyszedłeś ze studia?
No tak.
No ale to wtedy nikt nie widział, że to jest wpadka, wiesz.
No.
Ale na wizji, jesteś na wizji, mówisz o pogodzie.
Uwiel... Uwielbiam wpadki. <laughs> Ja to bym chciał, żeby co chwila coś się sypało, bo wtedy można rozwijać swoją, no, swoją wyobraźnię i można coś tam podziałać. Pamiętam, że kiedyś tak było, że nagle ni stąd, ni zowąd powiedziano mi na ucho, bo my na żywo mamy te prognozy pogody i, i słyszymy w uchu od, z reżyserki to, co, to, co tam realizator mówi, ma, ma zamiar zrobić i realizator mówi, słuchaj, nie ma map. Ja mówię, jak to? No nie ma map, znaczy ja tylko nie powiedziałem jak to, tylko zdziwioną minę. Nie ma map, musisz rzeźbić i to była mapa Europy tylko, a ja miałem przygotowany tekst już na to, że co będzie w nocy, potem co będzie przed południem, co będzie po południu. No to mówię, proszę państwa, no proszę sobie wyobrazić, że ja jestem mapą. No tu mamy Poznań, <laughs> tu mamy Szczecin, tu mamy Rzeszów. No i tak proszę sobie wyobrazić, że tu będą teraz chmury płynąć, tu będzie padać.
Ale to się często zdarza, że czasami mapy po prostu nie wchodzą i na przykład y, mi się zdarzyło kilka razy też tak, że jak właśnie są jakieś łączenia na żywo, no to my słyszymy studio, słyszymy was prowadzących, zagadujecie do nas coś takiego i czego ja nienawidzę, to jest zwrotna, czyli ja słyszę siebie z opóźnieniem kilku sekund. To jest coś, czego ja po prostu nie potrafię przejść, ale wiesz co, ja to mówię, żeby wyłączyć, ale to cały czas jest, wtedy,
Każ to wyłączyć.
Ale chyba nie w pytaniu na śniadanie, no bardzo cię proszę, przecież to jest niemożliwe.
wtedy, ale wiesz, oczywiście, przecież ja tutaj absolutnie nie mówię o pytaniu.
Proszę wyłączyć Marzenie zwrotną.
I wiesz co, wyciągasz, ale wyciągasz tą słuchawkę z ucha i wtedy nie masz kontaktu z wydawcą i nie wiesz, czy masz kończyć, czy masz nie kończyć, czy masz jeszcze mówić, czy
Wyłączymy ci w ogóle wszystko.
No ale wtedy rządzisz, wiesz.
masz nie mówić. Nie,
Dopóki
No dobrze, to
oczywiście,
nie włączą muzyki, możesz nie przestawać.
zwrotna, zwrotna
dopóki nie
Często
mapa i tak dalej, i tak dalej.
anteny.
Często to są takie ekstremalne warunki.
A, a powiedzcie, przygotowujecie się jakoś specjalnie, szczególnie? Sprawdzacie, co będzie z tą pogodą, czy dostajecie tam na ucho i...
Tak, oczywiście. No to nie jest tak, że y, każdy z nas to wymyśla, <laughs> tylko działa na bazie
Tak.
No wiesz, to wygląda różnie.
danych, które przygotowuje synoptyk. No nie wiem, czy w naszym przypadku, mam nadzieję, że nie, ale to przygotowuje synoptyk, y, bazując na danych z dwóch różnych serwisów, o ile dobrze pamiętam jeszcze.
No, to w tej chwili to wielu. No, ma, jest internet jeszcze na dodatek, także...
No właśnie.
Zanim was zapytam, jaka będzie pogoda i kiedy przyjdzie zima, prawda? Lubicie bardzo te pytania. Macie takie wrażenie, że ludzie, yy, wasi widzowie są przekonani, że po prostu wy za to odpowiadacie.
No to jest podstawa w ogóle. Dlatego my
A poza tym każdy się zna na
Tak,
dwadzieścia...
pogodzie.
oczywiście, że tak, ale...
Dlatego my... Mogę? Przepraszam, no, przepraszam.
Tak. Nie, nie możesz, teraz ja.
<laughs>